Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj was witam w filmie, gdzie pokażę wam kolejny plugin, który się nazywa, jak widzicie tutaj, Super Lobby. I możecie to już wnioskować po tym, że mamy tutaj taki bossbar z nazwą na przykład mojego przykładowego serwera, albo tutaj mamy na czacie wyświetlane jakieś inne tam napisy. Dlaczego ja nie mam tych pluginów, co mieliśmy na ostatnim odcinku? Już wam mówię. Dlatego, że to jest... Zrobiłem sobie teraz server Bungee Cord i zobaczcie. Wpiszemy sobie server i teraz jesteśmy na serwerze lobby, dlatego właśnie dzisiaj wam pokażę, jak zrobić lobby. I jak wejdziemy sobie na lifestyle, to jak możecie zobaczyć, już tutaj mamy nasze pluginy, tylko mnie małe zombiaki gonią, więc muszę szybko się przełączyć na inny server. Więc przejdźmy sobie na lobby. Jak widzicie, po wejściu na server mamy tutaj takie witaj mikoldx na serwerze i tak dalej. Tutaj mamy coś, czego nie zmieniłem niestety, więc będzie trzeba to też zmienić. Ale w każdym razie, nie przedłużając tego wstępu, przejdźmy sobie już do plików serwera. Dobra widzowie, więc jesteśmy już w plikach naszego serwera. Jak widzicie, mamy tutaj to, co mamy tam na serwerze, co się wyświetla na czacie, czyli nasz serwer oferuje różne pluginy, ten texture pack może Ci się przydać i tutaj mamy texture pack. Ten symbol, który włączamy sobie pod shiftem i siódemką, oznacza, jeśli jest to przed jakąś cyferką lub jakąś literą, to oznacza to, że będzie to jakiś kolor i 7 nam tutaj oznacza kolor szary, a E to oznacza taki żółty. A więc tutaj w sumie macie od razu wszystko zrobione, tylko sobie zmieniacie ten napis. Albo po prostu, jeśli nie chcecie, żeby to się wam wyświetlało, to albo sobie to usuwacie, albo po prostu wpisujecie sobie tutaj false. To, co się nam wyświetla na czacie, mamy wyłączone, ponieważ nie chcemy mieć tego za bardzo nawalone, ale bossbary już mamy włączone. I tutaj sobie, gdzie macie message, wpisujecie sobie wasz kolor, B to jest taki niebieski, i wpisujecie sobie to, co ma się tutaj wam wyświetlać, czyli mój przykładowy server, który zresztą wystartuje kiedyś, nie wiem, nawet jeszcze go nie zacząłem robić. I mamy tutaj kolejnego bossbara, który jest na tej samej zasadzie, tylko mamy tutaj więcej kolorów. 6 to jest oczywiście złoty, AL to jest pogrubienie czcionki, AF to jest kolor biały. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy to wyłączone, ponieważ też nie chcemy mieć jakichś zbędnych action barów. Dobra, jesteśmy sobie, widzowie, w naszych plikach i mamy teraz plik tekstowy, który się nazywa board.yml. Otwieramy sobie go i to jest, jak sama nazwa z pliku wskazuje, to jest scoreboard. Ja wam bym polecał go wyłączyć, bo my będziemy sobie robić za niedługo własnego scoreboarda, ale to za jeszcze kilka odcinków, ponieważ oczywiście nie możemy robić scoreboarda bez potrzebnych pluginów, na przykład walut, jakiejś pracy albo coś takiego. Więc to sobie zostawcie na false, bo to jest na razie nam niepotrzebne. Teraz sobie wchodzimy w chat.yml i to też sobie wbierzecie na false, ponieważ do tego też będziemy mieli plugin LuckPerms. Teraz sobie wchodzimy w config.yml i to będzie już trochę dłuższe. To możemy sobie pominąć, bo tu są jakieś niepotrzebne rzeczy, których sobie nie musicie zmieniać, bo są one, wszystko jest na false. Więc teraz tak, mamy tutaj join boss bar i możecie sobie dodać na przykład tak jak ja, witaj na i nazwa swojego serwera na przykład. I teraz mamy tutaj join tab, czyli to, co jest na serwerze, czyli to jest ten tabulator. I mamy tutaj coś takiego, co ma upiększyć ten napis naszego serwera. I mamy tutaj teraz, macie jakieś tutaj podstawowe linijki, ale ja sobie dałem tutaj od razu Discord, Facebook i sklep. Jakieś tam, wiecie, podstawowe jakieś rzeczy i linki. I teraz to, co wam mówiłem, mamy join titles, czyli gracz witaj na serwerze mibm.pl na przykład. Czyli jak gracz wchodzi nam na serwer, to wtedy wyświetla się nam ten napis na ekranie, co zaobserwowaliśmy już wcześniej. Teraz mamy to, co jest tutaj, czyli tutaj mamy jakieś witaj na mibmc.pl. Tutaj możecie sobie dać też L-kę, żeby powiększyć czcionkę. I tutaj na przykład możecie tak jak ja dać kup rangę, Facebook, aby otrzymać więcej informacji, wpisz /help. I ja sobie przygotowałem teraz też plugin LuckPerms, który sobie też będziemy używać w następnych odcinkach, ale ja go teraz użyłem, żeby dodać permisję, na przykład do właśnie komendy /help.
Ale mamy jeszcze więcej komend, ale o tym później. Mamy tutaj coś, czego nie musicie w ogóle zmieniać, bo to jest akurat przydatne, ponieważ gracze po prostu tu są zablokowane komendy dla graczy, czyli nie będą mogli wpisywać na przykład plugins, żeby sprawdzać pluginy, albo tak dalej. Albo jak widzicie też inne rzeczy. I mamy tutaj jeszcze coś, co jest niepotrzebne, bo byłoby już tego za dużo, więc sobie to wyłączymy. I to jest action bar, więc sobie go wyłączamy i przechodzimy do następnej zakładki. Teraz mamy coś takiego jak Custom Events i tego nawet nie potrzebujecie, ale to jest fajne urozmaicenie, czyli zobaczcie. Mamy tutaj na przykład właściciel mikoldx123 dołączył na server. I chodzi tutaj o to, że jeśli dołączy na przykład jakiś właściciel albo jakiś admin, no to będzie właśnie coś takiego. A jeśli dołączy zwykły default, to mamy gracz dołączył na server. Czyli na przykład mikoldx123 dołączył na server i opuścił server. Czyli o to w tym chodzi, więc to jest takie proste, jak widzicie. Tego nie musicie mieć, bo są na to też pluginy oddzielne, które są po prostu lepsze, ale możecie sobie to włączyć, bo my nie będziemy takich pluginów używać. Teraz mamy First Join, więc sobie bierzemy znowu. I tutaj mamy takie rzeczy, jak widzicie właśnie, jak jakieś play sound, jakieś smoke effect, czyli widzicie jakieś kity, czyli to są takie rzeczy, których raczej na lobby się nie używa, więc to sobie raczej zamykamy, ponieważ to jest nam niepotrzebne. Tutaj mamy info commands, czyli mamy tutaj jakieś komendy, ja sobie tutaj wpisałem przykładowe, ale to sobie zmieniłem i jak zobaczycie, jest tutaj coś takiego jak command info. I jak sobie wpiszemy info, to takiej komendy nie ma. Tego w ogóle nie zmieniałem i wcześniej to działało, a jak zedytowałem to, to zobaczcie sobie. YouTubers, wcześniej się to świeciło, a teraz się nie świeci. Nawet jak sobie wpiszemy Super Lobby YouTubers, to tego po prostu nie ma, czyli musicie sobie na przykład pobrać plugin MyCommand, który na pewno też będzie kiedy indziej na moim kanale, ale na razie sobie to zostawmy i przejdźmy do następnej zakładki. Tutaj mamy items, czyli to jest niepotrzebne. I mamy tutaj wiadomości, które też sobie możecie zedytować na polski, jeśli znacie angielski.
Czyli na przykład mamy tutaj nie masz permisji, aby użyć tej komendy, spawn nie jest ustawiony, nie ma tutaj ustawionego spawna i tak dalej, i tak dalej. Czyli my możemy sobie to zmienić, ale na razie tego nie będziemy robić. I mamy tutaj spawn, ale to jest nieważne, bo nas obchodzi teraz menus.yml, czyli wchodzimy sobie w to, bo to jest najważniejsze. Dobra widzowie, jesteśmy teraz czymś takim jak Game Modes i sobie zmieniamy teraz nazwę na tryby, bo to jest coś po prostu, co otwiera nam po prostu no tryby. Możemy sobie tutaj zmienić chyba też komendę na tryby zamiast game, ale nie wiem, zrobię reloada. Oczywiście ostatnio jeden z oglądających mój film napisał, że komenda reload jest niebezpieczna, że ogólnie Spigot to jest nielegalna strona, ale że na to przymykamy oko i że Paper jest lepszy i tak dalej. Możecie to zaobserwować w pierwszym odcinku z Multiverse Core i Multiverse Inventories. Dziękuję za podpowiedzi. I właśnie też tam było mówione o tym, że reload jest niebezpieczną komendą i ja o tym doskonale wiem, lecz wam o tym po prostu nie mówię. I od razu wam mówię, że server nie jest publiczny i nie jest wykorzystywany w celach naukowych, czyli ja nie boję się, że ten server mi przepadnie, bo po prostu jest to localhost, na który nikt nie może wejść i mi zależy tylko, żeby pokazać wam przykładowy server, a silnik nic do tego nie znaczy, bo pluginy są na różne silniki i większość pluginów jest po prostu na wszystkie silniki oprócz tych do modów oczywiście. W każdym razie polecam wam silnik Paper, bo jest to faktycznie najlepszy silnik, jaki znam, ale ja używam aktualnie Spigota, ponieważ jest to najbardziej taki podstawowy silnik, na którym nie laguje i jest on po prostu mocno średniawy. A Paper to już jest taki bardziej profesjonalny. W każdym razie użyję sobie teraz komendy reload, wy możecie sobie też zreloadować na własną odpowiedzialność. Ja do tego was nie zachęcam, ale jeśli chcecie szybciej po prostu mieć z głowy i nie restartować serwera, no to proszę bardzo, ale na własną odpowiedzialność. Więc wpiszmy sobie teraz tryby i jak widzicie mamy. Ok, i teraz jak sobie klikniemy, to mamy tutaj napisane, że tylko na wersję 1.12.2. Do tego sobie zaraz przejdziemy, ale na razie to jest nieważne. Mamy tutaj survival. Ja sobie wejdę na te tryby, żeby łatwiej mi było to widzieć. I mamy tutaj, możemy sobie to zmienić na na przykład wersję. To możemy sobie usunąć, bo to jest nam niepotrzebne.
I mamy tutaj zalecana i damy sobie 1.19.2 i tutaj sobie damy kliknij, aby dołączyć. Kropka. I mamy tutaj coś takiego jak version list i wy możecie sobie tutaj wypisywać w tym version list wszystkie wersje, ale ja nie mam czasu i po prostu sobie tutaj wpiszę 1.19.2. Dalej mamy właśnie tą komendę, co nam wyskoczyła, i mamy tutaj tylko na wersję i tutaj mamy version, czyli będzie nam wyskakiwało to. Zmieniliśmy sobie te wersje zalecane na po prostu wersję 1.19.2, bo tak będzie wygodniej, nie będę musiał po prostu, nie będziecie mi pisać, że wypisz te wszystkie wersje, bo jest wersja zalecana, czyli są jakieś tam inne wersje, via version i w ogóle. Więc mamy tutaj od razu takie coś, że jeśli klikniesz, to używana jest komenda server survival. My jeszcze nie mamy takiego serwera, ale jeśli go stworzymy, to właśnie będzie nas to normalnie przenosiło. Mamy teraz Skywarsy, więc ja wam nie będę tego całego pokazywał, tylko wam pokażę efekt końcowy i oczywiście na Discordzie zostawię wam do pobrania, jak ja to zrobiłem, czyli za darmo będziecie mogli sobie po prostu pobrać to i wgrać ten plugin gotowy już na serwer. Dobra widzowie, ja już zrobiłem nasz eksplorator trybów, więc wpiszmy sobie ukośnik tryby i zobaczcie, jak to działa. Mamy tutaj wszystkie tryby, a na samym końcu mamy lifestyle i zobaczcie, gdy go klikniemy, to nas przenosi na zupełnie inny serwer, na którym zginęliśmy, ponieważ jest tutaj niebezpiecznie, więc sobie przejdźmy po prostu na nasze lobby. I tak to ogólnie wygląda. Mamy tutaj jeszcze menu, ale to jest na końcu i to możemy sobie usunąć. Możemy sobie usunąć tutaj nazwę, zostawić po prostu coś takiego, usunąć nasz cały lore i materiał zmienić na Black Stained Glass Pane. Ctrl S, zapisujemy i ja sobie zreloaduję, wy na własną odpowiedzialność też możecie, ale lepiej sobie po prostu zrestartować wasz server. Wpiszmy sobie ukośnik tryby i jak widzicie, Prawie nie ma różnicy, oprócz tego, że jak tutaj najedziemy, to mamy Black Stained Glass Pane i jeśli ktoś to kliknie, to i tak. A nie, nawet go wtedy nie przeniesie. To w sumie dobrze. Tutaj też przy okazji coś nam się zepsuło i zamiast wersję mamy tutaj kliknij, aby dołączyć dwa razy. Więc sobie to szybko zmienimy. Ale w każdym razie mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się za niedługo w następnym odcinku. Jakbyście się też również pytali, dlaczego nie mam skina, to oczywiście dlatego, że mamy online mode włączony na false, czyli osoby z cracked non-premium, czyli po prostu z kontem skrakowanym non-premium, ale w każdym razie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku i cześć.